Witaj na kanale Wszystko o Anime. Ja jestem Aninakin i zapraszam was do materiału, który nazwałem Tokyo Ghoul Extra. Głównym zamysłem programu jest, abyście wy w komentarzach zadawali pytania na temat Tokyo Ghoula, a ja wybiorę najbardziej ciekawe lub najbardziej lajkowane komentarze i odpowiem na nie w następnym odcinku. A więc zapaście sobie gorącą herbatkę i zapraszam was do oglądania. Co oznacza re w tym anime? Re jest bardzo popularne w nowszych anime, a ten skrót oznacza po prostu reincarnated, co można przetłumaczyć na odrodzenie. Samo odrodzenie idealnie pasuje do takich postaci z Tokyo Ghoula jak Kaneki, który odrodził się w Haise Sasakiego, a potem znowu wrócił do swojej pierwotnej wersji Kena Kanekiego. Czy Tokyo Ghoul zostanie zrobione na nowo? Jak dobrze wiemy, Tokyo Ghoul jest świetną mangą, ale niestety z anime jest inna sytuacja. Do drugiego sezonu serial jest bardzo dobry, a gdy wchodzi moment, gdy Kaneki zmienia się na Haise Sasakiego, to anime bardzo gubi się co do mangi. Wiele osób chciałoby remake'a, w tym ja, gdzie inne studio, które by się tym zajęło, zrobiłoby to dobrze, ale niestety reboot nie jest ani zapowiedziany, ani chciany przez firmy, także można zakładać, że co najmniej za 10 lat może zobaczymy remake'a, ale wcześniej jest to po prostu niemożliwe. Czy jest możliwe, by ludzie mogli przejść taką zmianę osobowości jak Kaneki? Zacznijmy od tego, że Kaneki nie zmienił osobowości, a kompletnie wytworzył nową. Pod wpływem tortur lub bardzo stresujących sytuacji ludzie wprawdzie mogą diametralnie zmienić swoją osobowość, więc to, że Kaneki jest inny niż przed torturami, jest jak najbardziej poprawne. Okej, ale co z białymi włosami? Czy tortury mogą zmienić kolor tak o? Co ciekawe, okazuje się, że jest to możliwe. Istnieje takie coś jak syndrom Marii Antoniny, który polega na tym, że przez ciężkie doznania psychiczne ze stresem włosy zmieniają kolor na biały. Czy warto oglądać trzeci i czwarty sezon? Osobiście zrobiłbym tak, że zanim bym obejrzał anime, to przeczytałbym mangę. Trzeci i czwarty sezon mają straszliwe braki i ja, który interesowałem się tym uniwersum przed trzecim i czwartym sezonem, strasznie się pogubiłem w tym wszystkim. Więc rada dla was, jeżeli nie oglądaliście Tokyo Ghoula, to zachęcam wpierw przeczytać mangę, która jest świetna, a potem obejrzeć anime, ponieważ same walki w tym sezonie są tego warte. Skąd wzięły się nazwy typów Kagune? Nazwy wszystkich Kagune w serii są dosłownie tym, jak się nazywają. Dla przykładu, Ukaku oznacza czerwone pióra i właśnie takie skrzydła ma Touka. Koukaku oznacza czerwoną muszlę, którą miał Shu, a Rinkaku, którą ma Kaneki, oznacza czerwony kamień i właśnie taką broń ma Kaneki do ofensywy.
Czym są jednookie gule? Jednookie gule, takie jak Kaneki czy Eto, są bardzo rzadkie, ale z tą rzadkością dochodzi także fakt, że są o wiele silniejsze niż inne gule. Są rzadką mieszanką genetyczną człowieka i gula, a ich siła polega na tym, od kogo z guli dostali swoje cechy. Inne znane jednookie gule to bliźniaczki, które doktor zamienił w gule. Kto zabił Rize? Z początku serii, gdy Kaneki umówi się na wyjście z Rize, to nie spodziewał się, że Rize tak naprawdę jest gulem i celem jej było pobawienie się Kanekim i ostatecznie zjedzenie go. W pewnym momencie jednak belki metalowe spadły z góry i to nie był przypadek. Osoba odpowiedzialna za to to były członek klaunów o imieniu Souta, który był głównym antagonistą w ostatnim sezonie Tokyo Ghoula. Dlaczego pod koniec Kaneki ukrywa swoje prawe oko? Prawym okiem u Kanekiego jest jego ludzkie oko, także pokazuje tylko swoje oko gula. Prawdopodobnie symbolizuje to to, że całkowicie godzi się z tym, że jest gulem i jest dla niego już to odpowiednie oraz nie wstydzi się swojej natury. Skoro Kaneki jest półgulem, to dlaczego nie może jeść ludzkiego mięsa? Gule potrzebują komórek RC, aby przetrwać i wyprodukować kagunę, a właśnie te komórki RC znajdują się w ludzkim mięsie, dlatego gule potrzebują je jeść, by przeżyć i nie zwariować. Ciało Kanekiego zostało zmodyfikowane przez lekarza i jego ciało rozwija się pod kątem gulowym, więc potrzebuje ludzkiego mięsa, żeby przeżyć. A więc materiał dobiegł końca. Zadawajcie pytania w komentarzach i zachęcam Was do wspierania kanału, by Wasze pytania pojawiły się priorytetowo w materiale. Zachęcam także do subskrybowania kanału, by nie ominął Was żaden nowy film na tym kanale. Ale póki co ja się z Wami żegnam, do następnego i cześć!